Zadanie z maja dwa tysiące piętnastego. Podczas wysiłku fizycznego w organizmie człowieka zachodzą takie procesy fizjologiczne, jak zwiększone zaopatrywanie pracujących mięśni w glukozę, kwasy tłuszczowe i tlen, eliminowanie nadmiaru ciepła z organizmu, usuwanie z mięśni produktów przemiany materii, na przykład kwasu mlekowego i dwutlenku węgla. Procesy te możliwe są dzięki zmianom w pracy komórek, narządów i układów. Przykłady takich zmian przedstawiono poniżej. Jest to rozszerzenie naczyń krwionośnych w skórze, nasilenie częstotliwości i pogłębienie oddechów, czy nasilony wychwyt glukozy i wolnych kwasów tłuszczowych z krwi przez włókna mięśniowe. I musimy ocenić poprawność zdań. Eliminowanie nadmiaru ciepła z organizmu jest ułatwiane dzięki procesowi pierwszemu i procesowi drugiemu. To jest prawda. Przy rozszerzeniu naczyń krwionośnych w skórze to zwiększa się ilość krwi, która dociera do skóry i dzięki temu z tej krwi może być oddawane ciepło do otoczenia, a to ciepło było brane z głębiej położonych partii organizmu. Natomiast większa częstość i głębsze oddechy ułatwiają pozbywanie się nadmiaru ciepła drogą oddechową przez płuca. Drugie zdanie. Usuwanie produktów przemiany materii, na przykład kwasu mlekowego i dwutlenku węgla, z włókien mięśniowych do krwi jest możliwe dzięki procesowi pierwszemu i procesowi trzeciemu. I to zdanie będzie nieprawdziwe, bo proces trzeci mówi nam jedynie o pobieraniu glukozy i wolnych kwasów tłuszczowych, a tutaj nie mamy żadnej mowy o usuwaniu tych związków, nie mamy żadnego mechanizmu, który ułatwiłby to usuwanie. I trzecie zdanie. Zaopatrzenie pracujących włókien mięśniowych w odpowiednią ilość substratów oddychania tlenowego jest możliwe dzięki procesowi drugiemu i trzeciemu. I to jest prawda. Oddechy zwiększą ilość tlenu w układzie krwionośnym, który będzie dostarczany do mięśni. Natomiast trzecie zdanie mówi wprost o zwiększonym dostarczaniu glukozy i wolnych kwasów tłuszczowych do włókien mięśniowych, które są substratami dla pracujących mięśni. I zadanie z tego samego roku. Na schemacie przedstawiono wartości ciśnienia parcjalnego gazów oddechowych w powietrzu atmosferycznym, w pęcherzykach płucnych oraz we krwi naczyń krwionośnych. I po pierwsze musimy narysować strzałkę, która pokaże kierunek przepływu krwi w naczyniach włosowatych. I to będzie strzałka prawo, bo z tętnicy krew będzie przepływała do żył przez naczynia włosowate przy pęcherzyku płucnym. Skąd to wiemy? Bo krew wychodzi tętnicami z serca, a żyłami wraca do serca, a więc nie ma możliwości, żeby z żyły była transportowana do tętnicy, bo to by było w drugą stronę. I musimy uzupełnić tekst. Wymiana gazowa pomiędzy powietrzem atmosferycznym a krwią w naczyniach włosowatych otaczających pęcherzyk płucny zachodzi na drodze dyfuzji, ponieważ ciśnienie parcjalne tlenu we krwi doprowadzanej do pęcherzyka płucnego jest niższe niż w pęcherzyku płucnym, a ciśnienie parcjalne dwutlenku węgla w tej krwi jest wyższe niż w pęcherzyku płucnym. Tlen przenika z pęcherzyka do krwi, natomiast dwutlenek węgla przenika z krwi do pęcherzyka płucnego. I do tego zadania musieliśmy mieć podstawowe informacje na temat dyfuzji transportu aktywnego, a resztę dało się odczytać ze schematu. Musimy wyjaśnić, dlaczego wartość ciśnienia parcjalnego tlenu we krwi tętnicy płucnej jest niższa niż wartość ciśnienia parcjalnego we krwi żyły płucnej i w odpowiedzi musimy uwzględnić wymianę tego gazu zachodzącą w płucach i tkankach. W tętnicy płucnej płynie z serca krew odtlenowana, która oddała tlen w tkankach organizmu, dlatego ciśnienie parcjalne tlenu jest niskie. Natomiast żyłą płucną płynie krew, która została utlenowana w płucach i dlatego ciśnienie parcjalne tlenu jest wysokie. Zadanie bardzo proste, tylko należy uważać na pułapkę, żeby nie pisać o utlenieniu krwi, bo utlenienie to jest termin chemiczny i to jest coś, co się jednak różni od utlenowania krwi, czyli krew utlenowana to taka, która niesie duże ilości tlenu. Żylaki kończyn dolnych to trwałe poszerzenia żył powierzchniowych z ich jednoczesnym wydłużeniem i poskręcaniem. Jest to związane z nieprawidłowym przepływem krwi w tych naczyniach. Na schemacie przedstawiono mechanizm przepływu krwi w naczyniach żylnych kończyny dolnej człowieka. Musimy wyjaśnić, jaką funkcję w przepływie krwi przez naczynia pełnią znajdujące się w nich zastawki. Zastawki będą powodować, że krew przepływa w jednym kierunku, w kierunku od serca na obwód i zapobiegają one cofaniu się krwi. Jeszcze musimy wyjaśnić, dlaczego długotrwała praca, której towarzyszy stałe napięcie mięśni kończyny dolnej, na przykład wielokrotne stanie, wielogodzinne stanie w jednym miejscu, może być przyczyną powstania żylaków. Długotrwała praca, której towarzyszy napięcie mięśni, utrudnia skurcze i rozkurcze mięśni wspomagających przepływ krwi w naczyniach, czego efektem jest powstanie nadmiernie wypełnionych żył krwią i rozszerzenie ich światła. Powinowactwo hemoglobiny od tlenu zależy od pH osocza. Na kwasowość osocza wpływa między innymi dysocjacja kwasu węglowego, który powstaje z dwutlenku węgla i wody pod wpływem enzymu anhydrazy węglanowej i dysocjuje na aniony wodorowęglanowe i protony. Około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu dwutlenku węgla jest transportowana w osoczu w postaci jonu wodorowęglowego. Na wykresie przedstawiono krzywe wysycenia hemoglobiny tlenem przy różnym pH osocza krwi człowieka i musimy uzupełnić tekst. W sytuacji obniżenia się pH osocza krwi zmniejsza się powinowactwo hemoglobiny do tlenu, co powoduje, że tlen przyłączony do hemoglobiny jest łatwiej odłączany do, od jej cząsteczki. I pierwsza informacja mogła być łatwo odczytana z wykresu, a druga informacja bezpośrednio wynikała z pierwszej informacji, Więc kolejne zadanie na analizowanie tekstu, gdzie nie była wymagana jakakolwiek wiedza, chociaż tutaj jakaś wiedza by się przydała, by łatwiej rozwiązać to zadanie nawet bez ewentualnej analizy schematu. I wyjaśnij znaczenie przedstawionych właściwości hemoglobiny dla wymiany gazowej w tkankach, w których zachodzi intensywne oddychanie tlenowe. W odpowiedzi uwzględnij procesy zachodzące w tych tkankach. W tkankach, gdzie zachodzi intensywne oddychanie tlenowe, produkowane są większe ilości dwutlenku węgla, który zakwaszy środowisko, przez co hemoglobina łatwiej oddaje tlen. Musimy podać inną niż jon wodorowęglanowy, postać, w której transportowany jest C O dwa we krwi człowieka. I to będzie karbaminohemoglobina. Inną odpowiedzią mógłby być dwutlenek węgla fizycznie rozpuszczony w osoczu. Tu należy uważać, by nie podać karboksyhemoglobiny, która jest hemoglobiną związaną z czadem, czyli tlenkiem węgla, bo te pojęcia właśnie są stosunkowo często mylone przez uczniów. Krew do wątroby doprowadzana jest na dwa sposoby. Żyłą wrotną wątroby, którą płynie krew ze śledziony, żołądka, trzustki, dwunastnicy i jelit oraz tętnicą wątrobową. W tabeli przedstawiono porównanie dostarczanej krwi do wątroby przez żyłę wrotną i tętnicę wątrobową. I na podstawie tej tabeli musimy wybrać, które naczynie dostarcza efektywniej tlenu do wątroby i określić, z czego to wynika. I będzie to żyła wrotna, ponieważ mimo tego, że jest słabiej utlenowana, to jest krwi przez żyłę wrotną o wiele więcej dostarczonej w ciągu doby i całościowo dostarczy ona więcej tlenu. I spośród poniżej wymienionych naczyń krwionośnych musimy wybrać y, odpowiednio nazwę naczyń krwionośnych, które wyprowadzają krew z wątroby, to oczywiście żyła wątrobowa i którym krew z wątroby wpływa do serca i będzie to żyła główna dolna. Rytmiczne skurcze serca przebiegają pod wpływem bodźców powstających w samym sercu. Włókna mięśnia sercowego tworzące układ bodźcowo-przewodzący mają charakterystyczną budowę. Ich błona komórkowa odznacza się zdolnością do rytmicznej depolaryzacji, co jest przyczyną wytwarzania impulsów elektrycznych pobudzających skurcze serca. Na pracę serca wpływają również bodźce fizjologiczne oraz sygnały z autonomicznego układu nerwowego, które mogą hamować lub pobudzać jego własny rytm. Na schemacie przedstawiono elementy układu bodźco-przewodzącego serca człowieka i musimy wybrać ze schematu i zapisać literę, którą oznaczono element układu bodźcowo-przewodzącego serca, który odgrywa rolę nadrzędną i musimy podać jego nazwę. Czyli znowu tu mamy zadanie, gdzie musimy się wykazać konkretną wiedzą i to będzie A, czyli węzeł zatokowo-przedsionkowy.
Oceń, czy poniższe informacje dotyczące układu bodźcowo-przewodzącego serca są prawdziwe. Praca układu bodźcowo-przewodzącego polega na regulacji ze strony układu nerwowego. Jest to prawda. Mimo ten, że ten układ ma pewną autonomiczność, to jednak układ nerwowy reguluje jego pracę i rytm jego pracy. Układ bodźcowo-przewodzący decyduje o częstotliwości i synchronizacji skurczów całego mięśnia sercowego, prawda? I praca układu bodźcowo-przewodzącego powoduje, że serce wyjęte z organizmu człowieka i umieszczone w płynie fizjologicznym nadal może bić, to jest prawda. Uzupełniamy tekst. Adrenalina wydzielana prze, przez nadnercza przyspiesza pracę serca. Wzrost temperatury ciała pobudza aktywność układu bodźco-przewodzącego, dlatego gdy mamy gorączkę, nasze tętno jest wyższe. Zadanie dwunaste z czerwca dwa tysiące osiemnastego. Kręgowce lądowe, w tym także człowiek, są przystosowane do oddychania tlenem atmosferycznym. Wymiana gazowa odbywa się u nich za pomocą płuc. I musimy wymienić cechę budowy płuc, charakterystyczną tylko dla ssaków, i będą to płuca zbudowane z pęcherzyków płucnych. Ewentualnie można by było pisać tu również o przeponie, która jest obecna jedynie u ssaków, ale tu do końca nie mam pewności, czy to by było zaliczone, bo to nie jest konkretnie budowa płuc, tylko pewien element silnie związany z płucami, ale jednak do tych płuc nie należący, więc tutaj taką pewną odpowiedzią będzie ta budowa pęcherzykowata. I wyjaśnij, w jaki sposób oddycha płód człowieka i podaj, kiedy płuca płodu wypełniają się powietrze, powietrzem. Płód człowieka oddycha dzięki krążeniu płodowemu. Krew płodu ulega utleniowaniu, przepływając przez łożysko. Płuca płodu wypełniają się powietrzem zaraz po urodzeniu dziecka. Kolejne zadanie. Podwyższenie temperatury krwi dopływającej do ośrodka termoregulacji w podwzgórzu skutkuje uruchomieniem mechanizmów zwiększających utratę ciepła z organizmu człowieka, między innymi przez pogłębienie i przyspieszenie oddechów oraz zwiększenie pojemności minutowej serca, a więc skróceniem czasu, w którym serce przepompowuje całą objętość krwi znajdującą się w układzie krwionośnym. Musimy wykazać związek między zwiększoną utratą ciepła a zwiększeniem pojemności minutowej serca. I tak, zwiększony przepływ krwi przez płuca powoduje, że dostarcza ona więcej ciepła do płuc. Jeszcze między pogłębieniem i przyspieszeniem oddechów i zwiększona wymiana powietrza w płucach zwiększa odbieranie przez powietrze ciepła z krwi.
Zadanie z maja dwa tysiące dziewiętnastego. Badanie krwi nieprzytomnego pacjenta wykazało, że pięćdziesiąt cząsteczek jego hemoglobiny było połączonych z czadem. W pomieszczeniu, w którym przebywał, stwierdzono zero przecinek jeden procent stężenie czadu w powietrzu. I na podstawie danych określamy stopień zatrucia pacjenta, to będzie stan bardzo ciężki, możemy to odczytać z wykresu na górze. Musimy oszacować przybliżony czas, w którym pacjent był narażony na działanie czadu przy założeniu, że nie wykonywał żadnego wysiłku fizycznego, to będą trzy godziny, również podpunkt na analizę tabeli. I musimy jeszcze określić, czy wysiłek fizyczny skraca, czy wydłuża czas, po którym występują objawy zatrucia czadem. I oczywiście wysiłek fizyczny skraca ten czas, ponieważ wówczas krew szybciej krąży i wykonujemy więcej oddechów, przez co większa ilość czadu dostaje się do krwi i łączy się z hemoglobiną. Na schemacie A przedstawiono procesy związane z transportem dwutlenku węgla i zachodzące w ludzkim erytrocycie znajdującym się w naczyniach włosowatych tkanek obwodowych. Na wykresie B przedstawiono krzywę dysocjacji dwutlenku węgla dla hemoglobiny utlenowanej i odtlenowanej. I musimy określić, czy zdania są prawdziwe czy fałszywe. Część dwutlenku węgla powstającego w tkankach rozpuszcza się w osoczu krwi i w tej postaci jest transportowana. To jest prawda, jeden ze sposobów transportu dwutlenku węgla, chociaż akurat tego nie mamy na schemacie i musimy to wiedzieć z naszej wiedzy własnej. I jony wodorowęglanowe, które są jedną z form transportu C O dwa we krwi, powstają w erytrocytach dzięki reakcji katalizowanej przez anhydrazę węglanową. To jest prawda, mamy to na schemacie. Jony te są transportowane przez błonę erytrocytu na zasadzie dyfuzji prostej. To jest fałsz. Dyfuzja prosta zachodzi bezpośrednio przez błonę, a widzimy, że tutaj mamy białko, które uczestniczy w tym transporcie. I nawet nie musimy tutaj rozstrzygać, czy to jest dyfuzja wspomagana, czy transport aktywny. Wystarczy, że określamy, że to nie jest na pewno dyfuzja prosta i dajemy fałsz. I określ dominujący kierunek reakcji katalizowanej przez anhydrazę węglanową w erytrocytach znajdujących się w naczyniach włosowatych płuc. Podaj substraty i produkty reakcji. I tutaj substraty to jest proton oraz anion, a produktami będzie woda i dwutlenek węgla. I na końcu tekst do uzupełnienia. Utlenowanie hemoglobiny w płucach powoduje, że dwutlenek węgla jest od niej łatwiej odłączany, natomiast w tkankach, gdy hemoglobina oddaje tlen, zwiększa się jej powinowactwo do C O dwa, bo hemoglobina, gdy łączy się z tlenem, zmienia się jej nieco konformacja przestrzenna, przez co też zmienia się powinowactwo do dwutlenku węgla.
Do mikrokrążenia oprócz naczyń włosowatych zaliczamy również znajdujące, znajdujące się w wielu narządach tętniczki i żyłki. Małe naczynia łączące tętniczki z żyłkami to tak zwane metariole, od których odchodzi sieć naczyń włosowatych. We wszystkich ujściach metarioli do naczyń włosowatych znajdują się mięśnie gładkie zwane zwieraczami przedkapilarnymi. Mogą one zamykać się lub otwierać. W warunkach spoczynku tylko przez około dwadzieścia pięć procent naczyń włosowatych przepływa krew. Na schemacie przedstawiono mikrokrążenie przy otwartych i zamkniętych zwieraczach przedkapilarnych. I musimy określić, który schemat przedstawia mikrokrążenie w pracującym mięśniu szkieletowym. I to będzie schemat pierwszy, ponieważ, ponieważ jest tu duża powierzchnia wymiany gazowej między naczyniami krwionośnymi a miocytami. Musimy przedstawić sposób, w jaki jest regulowany przepływ krwi przez, przez tętnice i tętniczki. I obecne w ścianach tętnic i tętniczek mięśnie gładkie powodują zwężanie i rozszerzanie tych naczyń, co rzutuje na efektywność tego transportu krwi. I zadanie prawda-fałsz, gdyby doszło do jednoczesnego rozluźnienia wszystkich zwieraczy przedkapilarnych w, w organizmie, nastąpiłby duży spadek ciśnienia krwi. I to jest prawda, bo by się pojawiło nagle dużo miejsca, do którego by mogła wpłynąć krew i przez to by się obniżyło ciśnienie. Naczynia włosowate, podobnie jak żyły i tętnice, mają budowę trójwarstwową, dzięki czemu mogą zwężać swoje światło, to jest fałsz. Naczynia włosowate nie mają takiej złożonej budowy, najczęściej to jest budowa jednowarstwowa. I zaburzenie mikrokrążenia w danym narządzie może doprowadzić do niewydolności tego narządu. To jest oczywiście prawda, krew transportuje substancje potrzebne do działania różnych narządów. Układ oddechowy człowieka tworzą drogi oddechowe oraz płuca. Tchawica stanowi odcinek dolnych dróg oddechowych. Pierścienie obecne w ścianie tchawicy mają kształt podkowiasty. U owadów tlen do komórek ciała jest dostarczany przez układ tchawkowy. Tchawki stanowią kanały powietrzne, których ścianę tworzy nabłonek będący przedłużeniem epidermy pokrywającej ciało owada. Ten nabłonek wytwarza pokrytą woskami kutykularną wyściółkę tchawki, w której można wyróżnić takie same warstwy jak w kutikuli, tworzącej szkielet zewnętrzny owada. Na przekroju tchawki są widoczne pierścieniowate zgrubienia. No musimy wskazać białko stanowiące główny składnik pierścieni tchawicy, to oczywiście kolagen oraz polisacharyd tworzący główny składnik zgrubień kutykuli w tchawicy owadów i to oczywiście chityna. Musimy uzupełnić tekst. Tchawica człowieka rozpoczyna się bezpośrednio za krtanią, a na dolnym końcu dzieli się na oskrzela główne. I w celu wzrokowej oceny w czasie rzeczywistym wyglądu błony śluzowej tchawicy wykonuje się bronchoskopię.
Krzywa wiązania tlenu przedstawia wysycenie cząsteczkowe hemoglobiny w zależności od ciśnienia cząsteczkowego tlenu. Wysyceniem cząstkowym nazywa się stosunek liczby miejsc zawierających związany tlen do całkowitej liczby miejsc zdolnych do wiązania tlenu w cząsteczkach hemoglobiny. Na związanie tlenu przez hemoglobinę wpływają różne czynniki, takie jak obecność jeden trzy bisfosfoglicerynianu w erytrocytach. I na wykresie przedstawiono dwie krzywe wiązania tlenu. Czarna przedstawia dane z, uży z użyciem hemoglobiny oczyszczonej z erytrocytów, a czerwona przedstawia krzywę danych z użyciem hemoglobiny znajdującej się w erytrocytach. I na osi X zaznaczono typowe wartości ciśnienia cząsteczkowego tlenu występujące w płucach oraz tkankach innych narządów organizmu. Jest zdanie prawda fałsz. Oczyszczona hemoglobina ma większe powinowactwo do tlenu niż hemoglobina w erytrocytach. Prawda, da się to odczytać ze schematu. Przy ciśnieniu cząsteczkowym tlenu równym sto milimetrów słupa rtęci oczyszczona hemoglobina wiąże o osiem procent więcej tlenu niż hemoglobina w erytrocytach. To jest fałsz. Jak widzimy, maksymalne możliwe wysycenie cząstkowe hemoglobiny tlenem zależy od związania hemoglobiny z dwa trzy bisfosfoglicerynianem. To jest fałsz. Obecność tego związku na pewno wpływa na krzywę wiązania tlenu do hemoglobiny, obniżając ten poziom, że ciężej wysycić hemoglobinę tlenem, jednak przy bardzo dużych wartościach ciśnienia cząsteczkowego tlenu, to jednak związanie będzie takie same, czyli maksymalny poziom wysycenia się nie zwiększa, ale jakby droga do tego maksymalnego wysycenia jest utrudniona. Musimy uzupełnić tekst. Podwyższenie stężenia dwa trzy B P G w erytrocytach ciężarnej kobiety jest przyczyną obniżonego powinowactwa hemoglobiny matki do tlenu, co ułatwia dyfuzję tlenu z części macicznej łożyska do części płodowej łożyska. I podaj przykład funkcji pełnionej przez hemoglobinę w erytrocytach innej niż transportowanie tlenu, i to będzie chociażby transport dwutlenku węgla. Ostatnie zadanie z czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Na schemacie przedstawiono widok serca człowieka z góry w przekroju poprzecznym na poziomie przegrody przedsionkowo-komorowej po usunięciu przedsionków i dużych naczyń. Widoczne są wszystkie zastawki obecne w sercu, które oznaczono cyframi od jeden do czterech.
I zastawka trójdzielna jest oznaczona jeden, nawet widać to po obecności trzech płatów na schemacie. I zastawka, przez którą krew się dostaje z serca do obiegu małego, to jest zastawka cztery. Widzimy to chociażby po tym, że wydostaje się stąd krew odtlenowana, a z serca w krwiobiegu małym przecież krew odtlenowana płynie w kierunku płuc, by tam się natlenować. I musimy rozstrzygnąć, czy na powyższym rysunku mamy serce w stanie skurczu komór, czy ich napełnienia. Oraz musimy podać nazwę tętnicy bezpośrednio połączonej z lewą komorą serca i tętnicy bezpośrednio połączonej z prawą komorą serca. I tu będzie skurcz komór, ponieważ z komór krew jest wypychana do obiegu małego i dużego. I tętnica łącząca się z lewą komorą to oczywiście aorta, a z prawą pień płucny.